Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Dzień dobry, szanowni państwo, przede wszystkim mieszkańcy gminy Sułkowice, mieszkańcy Biertowic. Chciałem serdecznie i radośnie ogłosić tutaj informację, że w związku z naborem wniosków na dofinansowanie w ramach Sportowej Polski nasza gmina na zadanie, które, którego realizację widzimy za nami, budowa hali w Biertowicach, otrzymała dofinansowanie z Ministerstwa Sportu milion dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta złotych. To zadanie, jak Państwo wiecie, jest realizowane przez trzy lata w związku z taką, a nie inną sytuacją finansową gminy, ale dzięki temu wsparciu będziemy mogli na pewno zadanie zrealizować w całości, będziemy mogli zrealizować je z dobrym oddźwiękiem dla naszego budżetu. Proszę Państwa, nie ukrywam i bardzo się cieszę, że to realizacja tego wniosku i pozytywne rozpatrzenie tego wniosku jest też bardzo dużą zasługą pana burmistrza Jarosława Szlachetki, który, jak Państwo wiecie, jako poseł zna wiele osób, które te wnioski czytają, które te wnioski rozpatrują i tutaj kilkakrotnie prosiłem o przychylne spojrzenie. Ten wniosek w związku z tym, że hala nie ma możliwości wybudowania tej hali w innym miejscu, ma niepełne wymiary, a mimo to ten wniosek spotkał się z przychylnym rozpatrzeniem. Służyć będzie przede wszystkim dla społeczności szkolnej. Nad, w ramach budowy tej hali będą, powstaną również dwie sale lekcyjne. Hala będzie ogólnodostępna dla wszystkich, dlatego myślę, że jest to bardzo ważna informacja zarówno dla społeczności tutaj szkolnej Biertowic, jak przede wszystkim dla wszystkich mieszkańców gminy, bo to y, odciąża również nasze zadania budżetowe, które na przestrzeni tego poprzedniego, tego i przyszłego roku będziemy realizować w ramach budowy tego obiektu. Tak jak mówię, suma, kwota dofinansowania to jest ponad milion złotych, całkowity koszt realizacji inwestycji to jest ponad trzy miliony. Jeszcze raz, panie burmistrzu, dziękuję za to, że mogliśmy wspólnie, tak mogę powiedzieć, mogliśmy wspólnie interweniować i, i prosić o to, żeby popatrzeć na to przychylnie. I też mam nadzieję, że właśnie przez to działanie będziemy mogli rozwijać tą infrastrukturę sportową w naszej gminie. Mamy sporo zaległości, mamy sporo obiektów, które wymagają kapitalnych remontów, a niestety w żaden sposób nie jesteśmy z tego w stanie zrealizować z bieżącego budżetu gminy, więc takie wsparcie ministerialne na te zadania jest jak najbardziej zasadne i jak najbardziej celowe i potrzebne w naszej gminie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja chciałem pogratulować mojemu koledze, dzisiaj burmistrzowi Sułkowic, panu Arturowi Grabczykowi, że skorzystał z tej szansy, którą daje Ministerstwo Sportu i cieszę się, że udało się pozyskać te środki na budowę sali gimnastycznej tutaj w Biertowicach na rzecz przede wszystkim lokalnej społeczności, na rzecz dzieci i młodzieży. Cieszę się, że gmina Sułkowice skorzystała z programu Sportowa Polska, z programu, który został zaproponowany przede wszystkim samorządowcom. Wtedy, kiedy jeszcze zasiadałem w ławach poselskich, rozmawialiśmy z ministrem Witoldem Bańką, jak skierować odpowiednie środki, jak stworzyć odpowiednie programy właśnie do wsparcia samorządów, gdzie brakuje dzisiaj wciąż infrastruktury sportowej przyszkolnej i cieszę się, że w tym roku udało się to zrealizować w gminie Sułkowice. Mam nadzieję, że też w przyszłych latach, w przyszłym roku gmina Myślenice będę mógł już osobiście też zabiegać o środki na budowę podobnych inwestycji jak tutaj w Biertowicach, w gminie Sułkowice i mam nadzieję też, że ziemia myślenicka będzie miała swojego reprezentanta w osobie pana Władysława Kurowskiego, który będzie nas wspierał. Mówię nas jako samorządowców, bo co prawda znajomości gdzieś w Warszawie pozostają, ale ważne jest, żeby tam była osoba, która będzie pamiętała, będzie zabiegała o te inwestycje, które są dzisiaj ważne dla samorządów, ale przede wszystkim dla mieszkańców gminy Myślenice, gminy Sułkowice, bo myślę, że to nie ostatnia potrzebna inwestycja szkolna czy sportowa w gminie Sułkowice, ale tych inwestycji na pewno bardzo dużo potrzeba i mam nadzieję, że za niedługo w Warszawie też będziemy mieć swojego reprezentanta, który pomoże nam w walce o kolejne środki zewnętrzne, środki zewnętrzne, którym na pewno jest nam potrzeba, bo zarówno my, jak i Sułkowice jesteśmy w podobnych sytuacjach, jeżeli chodzi o obciążenie i zadłużenie gminy. Oczywiście skala jest zdecydowanie inna, ale jeżeli chodzi o, o potrzeby, to na pewno musimy starać się o środki zewnętrzne, bo bez tych środków, bez pomocy chociażby programów rządowych, no nie będziemy mogli tych ważnych inwestycji realizować. Także jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję, cieszę się, że mogłem pomóc i mam nadzieję, że w przyszłej kadencji Sejmu, w nowej perspektywie nowego rządu też kolejne osoby będą tutaj dbać o nasze inwestycje, panie Władysławie.
Oczywiście tak trzeba. Tego typu inwestycja jest wielką sprawą dla całej społeczności gminy Sułkowice, ale myślę, że przede wszystkim wielką radością dla tych najmłodszych, czyli dla dzieci i dla młodzieży z tej miejscowości, czyli z Biertowic. To przykład dobrej współpracy, myślę tutaj burmistrza Grabczyka, byłego posła pana Jarosława Szlachetki, No i oczywiście Ministerstwa Sportu w osobie pana ministra. Chcę zapewnić, że jeżeli mieszkańcy powiatu myślenickiego, ziemi myślenickiej zaufają mi w nadchodzących wyborach, to na pewno ta współpraca będzie układała się podobnie dobrze, a ponieważ do zrobienia jeszcze jest bardzo wiele w, w całym powiecie myślenickim, też w gminie Myślenice, między innymi w Drogini czy w Osieczanach są takie potrzeby, to myślę, że robić i zabiegać o te środki jest jeszcze o co. Chcę to potwierdzić, zagwarantować, że współpracuję ze wszystkimi samorządowcami, rozmawiam już dzisiaj ze wszystkimi samorządowcami i również tak będzie po wyborach trzynastego października. Jeszcze raz gratuluję panu burmistrzowi tego pięknego obiektu, który powstaje, a myślę, że za niedługo również będzie udostępniony społeczności lokalnej.
Dziękuję.
No i życzę następnych równie udanych, dobrych inwestycji. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja jeszcze pozwolę sobie na ręce pana ministra Witolda Bańki złożyć no, podziękowanie dla wszystkich pracowników ministerstwa za to, że ten projekt znalazł akceptację, znalazł poparcie. Dziękuję bardzo pracownikom merytorycznym Urzędu Miejskiego w Sułkowicach, którzy przede wszystkim przygotowywali ten projekt od początku, projekt tego wniosku i, i ten wniosek złożyli, konsultowali go, bo takie konsultacje również były, wyjaśnienia. Przebiegło to sprawnie, w związku z tym, że przebiegło to sprawnie, mamy dzisiaj efekt w postaci po pierwsze tak prowadzonej inwestycji, a po drugie tego, że mamy możliwość dofi- otrzymania dofinansowania zewnętrznego, które w naszej sytuacji, w sytuacji samorządu i, i, i w sytuacji finansowej gminy jest bardzo ważne, istotne i naprawdę bardzo nam pomaga, za to bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście Państwa zapraszam do zobaczenia tego, w jakim etapie jesteśmy na tej chwili. Dziękuję.